Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie na konferencji Platformy Obywatelskiej.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, dziś ostatecznie dokonał się zamach na Państwową Komisję Badania Wypadków Lotniczych. Dziś od, został odwołany pan doktor inżynier Maciej Lasek, osoba kompetentna, merytoryczna, osoba, która od wielu lat zajmowała się badaniem katastrof lotniczych. Aby do tego doszło, Prawo i Sprawiedliwość musiało zmienić ustawę. Tak jak powiedziałem, dokonuje się zamach na niezależność komisji, dokonuje się zamach na prawdę. Odwoływany jest człowiek, który kierował się nauką, faktami, a nie chciał się kierować chorymi urojeniami pana ministra Macierewicza. Za to jest karany. Za to jest karany, że konsekwentnie dążył do prawdy i pokazywał fakty. Fakty, a nie wymysły Macierewicza. Człowiek, który przez wiele lat pracował w tej komisji, został pozbawiony, został zwolniony. Równolegle pisowscy aparatczycy, chociażby w Europolgazie, za niepracowanie otrzymują gigantyczne pieniądze. Wczoraj słyszeliśmy o czterystu milionach złotych dla tych, którzy nie pracowali w roku dwa tysiące piętnastym, a za to dostali premię. Zestawcie to Państwo proszę sobie z tym, co robił pan doktor inżynier Maciej Lasek. Pracował i za to dostał nagrodę. Został odwołany. O konkretach tej sprawy powie pan minister Czesław Mroczek.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, trzeba to wyraźnie powiedzieć. Kłamstwo smoleńskie usuwa ludzi, którzy dociekali prawdy, którzy mogą świadczyć o prawdzie. Dzisiaj ta sytuacja do, dotyka przewodniczącego Państwowej Cywilnej Komisji, pana inżyniera Macieja Laska, ale wcześniej już ten proces się zaczął. Odsunięci zostali wszyscy prokuratorzy, którzy prowadzili poprzednie śledztwo. Powoływani są nowi ludzie i cała Polska mogła się przekonać kilka dni temu, oglądając wyniki pracy siedmiu miesięcy tej nowej komisji powołanej przez Antoniego Macierewicza, jak nieprzygotowani są to ludzie do, do tych zadań. Mamy upadek kompetencji i wiedzy w polskich instytucjach związanych z badaniem wypadków zdarzeń lotniczych. Proszę Państwa, to nie jest tak, że te komisje działają gdzieś w oderwaniu od życia. Mówimy o obszarze niezwykle ważnym z punktu widzenia bezpieczeństwa przewozów lotniczych. Ta kwestia, zamienianie ludzi kompetentnych, doświadczonych na ludzi bez kompetencji uderza bezpośrednio w bezpieczeństwo, w bezpieczeństwo w niezwykle ważnym obszarze przewozów lotniczych. Nowy przewodniczący komisji tej cywilnej, to jest były żołnierz, który miał niewiel-, niewielki kontakt z badaniem wypadków lotniczych w jego karierze. Praca w Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych to jest zaledwie kilka lat, dziesięć lat temu. Nie kierował, jak mi wiadomo, żadnym zespołem, który badał zdarzenia lotnicze. W związku z tym ta zmiana to jest zmiana ewidentnie na gorsze, jak powiadamy, która wynika z tego, że kłamstwo smoleńskie usuwa prawdę, niekompetencja usuwa kompetencje.